Oszkur. Rozpieprzyłem Elkę. Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony M T X się kłania i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj pogierczymy sobie w Truckworld Driving School. Nowa gierka na kanale być może, ale jeszcze zobaczymy. Więc co, bez zbędnego tutaj przedłużania lecimy obczajać gierę, co w trawie piszczy. Jak widzicie, tak, jesteśmy w głównym menu gierki i tak, mamy tutaj lekcje, lekcje do odrobienia, zadanie domowe i aktualnie mamy, dalej nie wiem jak to jest, ale aktualnie mamy dwadzieścia lekcji. No, szkoda, że tylko tyle nie ma w szkole, no ale niestety trzeba żyć tym, co jest. Gra to gra, rzeczywistość to rzeczywistość. Mamy dwadzieścia lekcji, z tego, z tych dwudziestu mamy jeden. Pierwszy, pierwszej lekcji to nie jest tylko wstęp, czyli tutorial oraz mamy cztery, mm, cztery lekcje, a reszta to już, a później mamy zadania i później znowu lekcje z tego, co tylko tutaj piszę, ale może później to się przełoży na zadanie. Kto wie, zobaczymy później. Wchodzimy sobie w ustawienia, bo zobaczymy, co tutaj w trawie piszczy. I mamy ustawienia: rozgrywka, wyświetlacz, dźwięk, sterowanie i konfigurator. No co, rozgrywka, no tutaj takie jakieś podstawowe, powiedzmy, no wyświetlacz, no to wiadomo, o co tutaj chodzi, dźwięk też, no sterowanie, no to tutaj sobie możemy powybierać. Aktualnie będę grał sobie na klawiaturze. Oczywiście też mamy możliwość podpięcia kierownicy, koła kierownicy, czy też y, pada od PlayStation, czy też Xboxa. No i tutaj później sobie bawimy się, jak to wszystko ma trybić. Tutaj mamy też biegi, sprzęgło, no i oczywiście wiadomo całą klawiszologię. No tutaj też wiadomo C B, no biegi, no i koniec. Konfiguratora wam nie będę pokazywał, bo to znowu mi się mm, konfiguracja zmieni, a już mam sobie podkonfigurowaną pod siebie. Więc co, później mamy wyjść, no i co, lekcje. Aktualnie tutorial mam już zrobiony z tego tytułu, że musiałem po prostu wejść i poustawiać sobie gierkę oraz O B S-a pod nagryweczki, więc jeszcze raz sobie ją zrobię, żebyście wiedzieli, co się z czym je, jak to wszystko wygląda. Więc co, lecimy. Tutorial, poruszanie postaci i używanie ciężaróweczki, więc co, let's go. Aktualnie tu mamy tak, tutorial, poruszanie postaci i ciężarówki. To oczywiście mamy wstęp, czyli witamy w Truckworld Driving School. No i tutaj możecie sobie zatrzymać materiał i sobie przeczytać, kto by chciał.
Tu mamy warunki powodzenia, czyli jedną gwiazdkę, maksymalny czas w dwie minuty, dwie gwiazdki, maksymalny czas minuta trzydzieści i jeżeli chcemy mieć trzy gwiazdki, to maksymalny czas minuta. Więc co? Start i lecimy z tym tematem. Cześć, nazywam się Sofia, no witam bardzo cię serdecznie. No i przeprowadzę cię przez lekcje, w których opanuję wszystkie umiejętności potrzebne do prowadzenia ciężarówki. Musisz za- zacząć od podstaw. No wiadomo, chyba to jest logiczne. Najpierw przejdź się i rozejrzyj okno w lewym górnym rogu. Pokażę ci, co musisz zrobić dalej. Poruszanie wsadem, rozglądanie myszką. No, tradycyjnie. Oczywiście tutaj teraz będę wszystko robił tak, wiecie, na spokojnie, nie będę szarżował na czas, ponieważ to i tak już mam zrobione, więc raczej mi się chyba to nie powinno już zepsuć, ale to i tak na tym mi aż zbytnio nie zależy, bo jeżeli nawet będzie aż tak źle, to po prostu po filmie sobie jeszcze raz to zrobię i by było lepiej, więc to ok. No i co? No widzimy, no trzeba przyznać, bardzo ładna grafika. No dobra, może nie jest to jakaś wybitnie cud, miód i orzeszki, a o kurczę, a bo się ruszyłem, dobra. Bardzo dobrze, teraz gdy podejdź do drzwi ciężarówki, wejdź i naciśnij E, ok. Dobra, mm, aha, tu mamy zadanie, podejdź do ciężarówki, wejdź, ok, tutorial na lepsze i tu mamy czas nam leci. Jak powiedziałem, ja tutaj nie będę leciał teraz na czas, ponieważ chcę wam pokazać, jeśli tutorial to tutorial. Piękna ciężarówka niczym z American Truck, oznakowaną L-ką. Rejestracja Truckworld T W A Austria. No, piękna ciężarówka, nie wiem tak szczerze, co to jest za marka, ale chyba to, bo tu nie są, widzę, nie są licencjonowane, ale po przodzie widzę, że to chyba będzie Mack, ale mogę się mylić. Dobra, piękna L K, tu L K. Co my tu będziemy wieść? Mi tu widzę jakieś kółka fajne. Druty, czy co to jest? O kurde, się ruszyło. No to tak średnio bym powiedział, średnio. Dobra, tutaj co my tu mamy? Aha, coś takiego, dobra. O, widzę, że chyba nie jest zarejestrowana. Ale dobra, mniejsza. Dobra, idziemy do ciężaróweczki. I co my tu mamy? Wejdź do ciężarówki, kliknij E, było. O kurczaczki, o kurczaczki. Przed musisz... Mhm. Otwórz lusterko do swojej pochylu siedzenia. Okej. Oczywiście tak wiecie, wszystko będę na szybko tutaj przyłączał. Jeśli chcecie się bardziej wdrążyć, to zatrzymajcie sobie materiał i przeczytajcie, ale wiecie, też nie chcę, żeby ten materiał trwał jakoś mega, mega długo. Dobra. Hmm. No widzę, że tak. Pierwsza uwaga, no to usytuowanie kierownicy jest po prawej stronie, nie jest po lewej. Ok. No dobra, wszystko ładnie tu widzę. Czy mamy... Aha, nie mamy, dobra. Więc tak, kliknij P.
Yy, aha, to jest siedzenie. Aha, przybliż, oddal, w górę. Dobra. Tutaj lusterka, to czekajcie, ja sobie tu lusterko jeszcze przestawię w tą stronę. Troszkę je zmienię. O, na to koło. Tutaj podejrzewam tak. Tu trochę wyżej, tu bardziej cyk. Dobra. I klikamy P. Zmień kamerę, czyli na C. No to tradycyjnie. No widzę. O kurczę, aha. Nie możesz prowadzić ciężarówki nie wiedząc, jak używać kierunkowskazów. Okej. Dobra, ale to chcę się tak porozglądać. No, tradycyjne takie sterowanie. No tu trochę z góry. No i oczywiście środek, dobra. Użyj kierunkowskazów w lewo. Aha, ładnie nam tu wajcha leci. Tu jest ikonka. Mm, awaryjne, super. L to będą światła. Dobra. Aha. No ładnie tu nam chodzi wszystko. Super, super. I R. I teraz chwila ciszy. Zobaczmy, zobaczmy, jak ta amerykańska ciężaróweczka chodzi. Aha, super. Mhm. No coś tam grzmi, grzmi. Okej. O kurczaczki, nie tak to miało być. Miał być wsad. Aha, coś takiego, okej. O kurde. Dobra, cofajmy. Cofamy, cofamy. Co nam pokaże dalej? O kurde, dobra. Hamując sposobem, dobra. Czekajcie, gdzie na biegu? No, na wsteczny. Na utra- Aha, to trzeba tutaj klikać specjalnie. Nie można, że ja sobie tak patrzę i, i wychodzę, tylko tu trzeba pięknie. No kurde, ładnie, ładnie. O kurde, nie to. To miało być pierwsze. Dobra, spoko. No kurczę, wam powiem, to fajnie, fajnie to wygląda, takie odpinanie. No kurde, fajnie, fajnie, nie powiem. Fajnie jakby takie coś w E T S-ie było, no kurde, bajka wtedy było, bailando. Ale by się wtedy pykało w E T S-a, nie? Dobra. Okej. No super, super. To się sobie czułość zwiększę na myszce. Trochę. Dobra. Czyli co ja mam teraz? H, okej. Aha, spoko. Dobra, następna lista lekcji. No, tu będzie miał zapisane, więc dobra. I teraz pierwsza lekcja, parkowanie przodem, spoko. Oczywiście, o kurczę, maksymalny czas czterdzieści, mniej niż sto pięćdziesiąt. Dobra, mnie będzie interesować zawsze największa liczba, czyli w dwanaście sekund się muszę wyrobić. O kurdaczki, jasna cholerka. Więc co, lecimy, lecimy. No kurde, ale powiem wam, fajnie to wygląda. Mm.
W tym. W, w, no. Te wsiadanie, no kurde. Co zrobiłem nie tak? Chyba za szybko. Spróbuj ponownie. Uuu, kurde, to driver taki ze mnie jak w E T S-ie popier, papier, a tutaj kurde, nauka jazdy się kłania. Dobra. H, aha, to miałem H zrobić. Kurde. Dobra. Jeszcze do przodu. Aha, coś takiego, dobra. No, jedna gwiazdka, no trudno, trudno, trudno. Dobra, lista lekcji. Co mamy następne? Parkowanie tyłem, oczywiście akceptujemy. Maksymalny czas siedemnaście sekund. No kurde. No w tym dwuna... O kurde, a tu coś takiego, dobra. Yy, czekaj, ja tu muszę lecieć. Odpalam oczywiście od razu ręczny. Yy. I co, lecimy? No kurde, powiem wam, fajnie ten początek wygląda, fajnie, nie powiem, tak? Się się w siedemnastu zmienić, no kurde, ciężko trochę będzie z tego względu, że no ten czas zapierdziula. O, cud miód i orzeszki. Lista lekcji. Kolejne mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli parkowanie tyłem po łuku będzie ostatnie, bo jak powiedziałem, będziemy robić sobie po pięć na każdy odcinek, żeby to też mega jakoś długo nie było. Maksymalny czas piętnaście sekund, parkowanie przodem po łuku. No kurde, w piętnaście sekund takim dużym zestawem, no to nie, ale bardzo dużym, dużą ciężarówką, przepraszam, zestawem. Trochę mi się tu pogmatwało. Dobra, gdzie ja mam jechać? No muszę jechać tu, czyli tak, tu le... Albo wiecie co, ja i tak to nie robię tak zbytnio na czas. To wiecie co, ja sobie zrobię perfekcyjnie. O kurde, to coś tu mnie tu tak, ta kamera tak średnio mi tu lubię. Ale dobra, niech będzie. Jak ja mam tu się w siedemnaście sekund wyrobić? No kurde. Nie wiem, może jakiś by był wyjątek z kierownicą, a może wtedy by to jeszcze szybciej chodziło. No ale trudno, ja sobie będę robił, bo też nie chcę jakoś tu mega długo kręcić, biegami się bawić, bo mam taką możliwość, mam akurat kierownicę z biegami, shifterem znaczy, ale to wiecie. Parkowanie tyłem po łuku. Dobra, mm, maksymalny czas osiemnaście, no kurde, ale oni ten czas dają, naprawdę, no. No, no nie, nie, nie. Aha, zajebiście, jeszcze nie po tej stronie, kurna kładka. R K, spacja, idziemy, aha, tyłem, dobra, sorry, już miałem się rozpędzić przodem. Aha, tu mamy wyznaczone takimi kołami.
Kur, a ja tego nie zauważyłem, powiem wam, nie zauważyłem, dlatego tak wiecie, wpieprzałem się w to jak do siebie, nie? Ach, jedna. Mówię, ten czas coś za szybko leci, nie wiem skąd oni to naprawdę biorą, ale no trudno. Dobra, mamy już pięć zrobione z tutorialem, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, idealnie. Choć w sumie tutorial to tutorial. Aha, tu nam się odblokowało, ale dobra. Tutorial to tutorial, to lecimy po zadanie pierwsze. Zjazd ciężarówką do kamieniołomu. O kurde, o kurde, fajnie, fajnie. Tu już widzieliśmy jakiś plac, o minuta dwadzieścia. Gratulujemy ukończenia szkolenia. Czas na twoją pierwszą pracę. O kurde, praca. Przejazd długimi, prostymi drogami w Austrii nie jest trudny, ale dojazd po ładunek może być sporym wyzwaniem, zwłaszcza kiedy naczepa czeka na ciebie na dnie kamieniołomu. Start. Minuta... Aha, tu się zaklimatyzowaliśmy. Dobra, czekajcie, żeby było kulturalnie. Światło włączamy. Czekajcie, sobie muszę czułość tu zwiększyć. Myszki. Mnie tu troszkę to tak średnio. Dobra, co będziemy się... O ku, o Boże, kochany, ale tu fizyka jest zajebista. Jo pierdziele. Aż mnie tak zniosło? Nie no, fajnie, fajnie, nie powiem. No to widzę, że to kurde będzie dość... O kuź... O cie, panie, ale tu fizyka jest kozak, nie? Nie no, kozak, kozak. Widać ta masa tej ciężarówki, te swoje tony. No kurde. To faktycznie nie ma co tutaj się rozpędzać, ale ja nie wiem jak to w minutę dwadzieścia ja mam tam zjechać. Ja chyba z tej góry muszę skoczyć jak Adam Małysz, tak fiu! I by było git. Oż kur... rozpieprzyłem Elkę. Dobra, mam ten zakręt za sobą, ale widzę, że tutaj no będzie ciekawie. Dobra, czekajcie, ja sobie włączę może tą kamerę. Nie no, piękna jest ta fizyka, fajnie to oddaje. Widać, że tu jest piach, więc jednak no nie ma co się śpieszyć. Choć w minutę dwadzieścia ja mam tam zjechać i jeszcze podjechać. Z tego to jest, widzę, duży zestaw. No dobra, może nie jest jakoś mega, wiecie, gabaryty nie wiadomo jakich rozmiarów, tak? Ale no jednak ma te swoje wymiary. O kur... Czaki, jasna cholerka. Uff, blisko było. Ale kurde, jak ja mam się tu złamać? Złamać, tak? Ja pier... O, już mam minutę dwadzieścia. Przecież to jest... Przecież to jest kurde niewykonalne. To ja nie wiem, bym musiał chyba skakać. Stamtąd się rozpędzić, skoczyć i wtedy wjeżdżać. Ale to nie wiem, czy to w ogóle jakikolwiek miało sens. Tak szczerze wam powiem. Dobra, czekajcie, ja sobie to zrobię teraz tak, że... Dobra, chyba powinno być git. Aha, to już! Aha! To w takie bajery, kurna, dziot.
Dobra, lista lekcji. I co, lecimy jeszcze sobie... Polecimy? Nie, nie polecimy. Wyjazd z ciężarówką z kamieniołomu zostawimy na kolejnym, na kolejny materiał. Jeżeli taki, taka gra Wam się podoba, taki mm, format, że tak powiem, krótkich e, zadań lekcji, to zostawcie łapkę w górę. Oczywiście komentujcie, jak Wam się podoba gierka, jak Wam się podoba ten gameplay, cała ta mm, grafika. I co? Widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.